Największą atrakcją turystyczną gminy Międzyrzecz, ale także całego regionu, są bez wątpienia bunkry Międzyrzeckiego Rejonu Umocnionego. Potężne fortyfikacje zostały wybudowane przez Niemców w latach 30. XX wieku. W okolicach Międzyrzecza znajduje się ich centralny odcinek, składający się z ponad 20 potężnych schronów, połączonych labiryntem podziemnych korytarzy o łącznej długości przekraczającej 30 km. Bunkry miały bronić wschodnich granic III Rzeszy przed ewentualnym atakiem ze strony Polski. Obecnie przyciągają turystów z całej Europy, a ich podziemia są największą w kraju zimową sypialnią nietoperzy.